Fantasmagoria Polski przed 12 lipca 2020 roku, a polityczni mediatorzy rozważają, jak tu wykorzystać energię, która jest w tych różnicach zdań, różnicach poglądów Polaków. Już porozmawialiśmy na temat jednego kandydata, a powiedz mi, co by powiedział drugi kandydat, gdybym go zapytał? Panie prezydencie Warszawy, co zrobić, żeby zbudować zaufanie społeczne między ludźmi, między Polakami, niezależnie od tej różnicy ich zdań, poglądów?
Co zrobić w ogóle, czy co powinien zrobić prezydent?
No wiesz, myślisz, że tak mi odpowie? No to zapytam oczywiście, że...
Ja nie sądzę, żeby on był od razu przygotowany do odpowiedzi, bo nad tym należałoby popracować.
A ja myślę, że on by odpowiedział, proszę pana, to jest świetnie postawiona teza i to jest najważniejszy cel mojego działania. I dlatego potrzebuję, aby słuchać obywateli, potrzebuję, byśmy zbudowali wspólnie obywatelską Polskę, gdzie każdy będzie mógł znaleźć miejsce dla siebie.
No ale obecnie urzędujący prezydent także to powtarza. To są słowa w tej chwili puste, wobec czego myślę, że pan prezydent Warszawy nie zdecydowałby się na wygłaszanie pustych słów, których pada mnóstwo ze wszystkich stron. Niestety.
Sądzisz, że możliwe jest...
No, ale Jurku, zostawmy kwestię polityczną, ku której ty tak silnie przesz. Ja patrzę na to w sposób społeczny. Społeczeństwo wyraźnie jest podzielone na pewną grupę bardzo znaczącą i na kilka grup różnej wielkości. To się bardzo wyraźnie pokazało w pierwszej części wyborów, prawda? Pojawiło się kilka wyraźnych grup ludzi, którzy głosowali na partie niejednokrotnie, nie tyle partie, ile na ludzi, ale reprezentujących pewien specyficzny, dość dobrze opisany w ich programach, sposób myślenia. No. Nawet zobaczyliśmy faszystów różnych. Okazało się, że jest w Polsce... No, tak, to jeśli przeczytałbyś program jednego z ugrupowań, to jest ewidentnie ugrupowanie faszystowskie.
Wiesz, to jest w ogóle ciekawe, a propos, zwróciłeś moją uwagę, że najbardziej właśnie faszyzm zarzucają drugim ci, którzy są <laughs> najbardziej faszystowscy w swoich poglądach.
Więc...
Ale dobra, zostawmy to, bo...
Ale nie, ale w każdym razie okazuje się, że jest grupa Polaków. Ja z kilkorgiem rozmawiałem, którzy głosowali na nich. Żadna z tych osób nie przeczytała programu tamtej partii.
No tak, ale Krzysztofie, drogi Krzysztofie, ja ci chcę zwrócić uwagę, że to tym razem nie jest tylko moja pasja zawodowa, że Polacy bardzo chętnie w tej chwili oglądają te spotkania prezydentów obydwóch z ludźmi.
I tak.
To znaczy nigdy, w moim przekonaniu, nigdy nie było takiej kampanii w Polsce, w której odbywałoby się tak wiele wieców i w którym kandydaci tak wiele rzeczy mówiliby do ludzi i w których uczestniczyłoby tak wielu ludzi. Nigdy takich sytuacji nie było. W związku z tym pójdę tak daleko, że powiem, że programy pisane nie mają kompletnie żadnego znaczenia. Żadnego. Ważne jest to, jaki jest logiczny tok myślenia i jak wynika, jaka następuje zmiana u tych kandydatów przez ich kolejne, prawda? I widać, jak bardzo tutaj po bandzie, prawda, idzie jeden z kandydatów, a drugi konsekwentnie cały czas jakby zbiera coraz więcej tej energii, jak kula śniegowa, prawda? I nie wiadomo, kto z nich wygra. Czy wygra ten, kto gdzieś tam próbuje szpilę wbijać, czy może ten, który zbiera tą całą energię. Nie jest sądzone.
Jurku, z uporem odnosisz się do sytuacji poprzez politykę, a ja z uporem chcę się przed tym bronić.
Ale nie da się. Nie da się.
A może,
Bo to nas najbardziej łączy Polaków. Nas Polaków najbardziej łączy język polski i jeden głos w wyborach. Każdy z nas ma jeden głos w wyborach. Przychodzi święto demokracji i głosują również ci, którzy nie głosują. Bo jak nie głosują, to to też jest określona decyzja, prawda?
jasne.
I wtedy wszyscy przy tych urnach, jakkolwiek by to nie brzmiało, spotykamy się i dajemy swój głos, ponieważ na tej podstawie później decydować się będzie nasza rzeczywistość. Jak ty powiedziałeś na początku naszej rozmowy w pierwszej części,
Jurku, przerwę ci na moment, proszę wybacz, ale chcę powiedzieć coś, co uważam za ważne.
tak.
Otóż takich rozmów politycznych toczą się w Polsce, nie wiem jak to powiedzieć, setki tysięcy, miliony pomiędzy pojedynczymi osobami, w rodzinach. Znam przypadki bardzo częste, kiedy słyszę, my o polityce w rodzinie, panie Krzysztofie, nie rozmawiamy, żeby nam się rodzina nie rozpadła. A zatem to jest coś bardzo ważnego w życiu Polaków. A to, że się pojawiają potem na wiecach, to jest w dużym stopniu wynik zapewne i tego. Idzie mi o to. I to może mógłby być pierwszy krok. Ażeby spróbować pomóc tym ludziom, którzy się spierają z sobą tak bardzo, że potrafią wychodzić ze spotkania rodzinnego poróżnieni. To jest okropne. A po cholerę oni mają być poróżnieni? Może my, mediatorzy, moglibyśmy pomóc im w takim budowaniu relacji, w takim sporze, który ich nie poróżni.
Wiesz co, i pierwszy raz mam takie poczucie, jak mnie tak zestarzałeś dwukrotnie, to pierwszy raz mam poczucie, że chyba masz rzeczywiście rację. Dlatego, że to moje doświadczenie zawodowe wskazuje, że wskazuje pewną perspektywę, którą nie zauważasz. Nadal twierdzę, że to, co mówisz, to jest fantasmagoria. Ale pozwól mi dwa przykłady. Pierwszy jest taki, wszak to twoje słowa, to ty powiedziałeś w pierwszej części naszej rozmowy. Cytuję, politycy zarządzają naszym życiem.
Trudno się z tym nie zgodzić, ponieważ pozwoliliśmy na to, że politycy zarządzają naszym życiem. I to nie dlatego, że nam dają pieniądze albo ich nie dają, tylko dlatego, że nam wbijają do głowy określony bit informacji poprzez telewizję, która jest dostępna na większości terytorium naszego kraju jako jedyny środek komunikacji. A druga rzecz, to jest moja, ja mam takie wbite też do głowy pamiętliwe, ważne momenty w historii rozwoju mediacji. Bardzo dobrze pamiętam taki moment, kiedy William Lincoln, amerykański mediator, kształcił polskich mediatorów w 1996 roku poprzez Fundację Helsińską. I pamiętam relację o rozmowie tego amerykańskiego mediatora z Markiem Nowickim, twórcą, jednym, może przesadziłem, jednym z ważnych autorów treści polskiej konstytucji, czyli szefem Fundacji Helsińskiej, świętej pamięci zresztą. I otóż wtedy była taka dyskusja, żeby wykształcić mediatorów do wypełniania tej misji, o której ty mówisz. Natomiast Bill się nie zgodził, powiedział, że nie da się tej misji prowadzić. I oczywiście, że ma rację. Dlatego, że Krzysztofie, zwróć uwagę, polityka, jak przeczytasz Arystotelesa, chcąc nie chcąc, opiera się na zdobywaniu elektoratu poprzez siły oddziaływania społecznego. I to nie są te same siły, które budują przyjaźni, miłości, chronią nasze wartości. To są siły oddziaływania społecznego, którym pierwszym celem jest doprowadzić do polaryzacji społeczeństwa. Otóż to, że mamy tą sytuację, którą ładnie zacytowałeś, że dzielimy się, wynika, to jest ewidentnie skutek polityków. My byśmy się tak nie różnili, bo wcale nie ma tak dużo tematów, w których się różnimy. Zwróć uwagę, konkuruje ze sobą dwóch prawicowych kandydatów, z których ten, który jest niby najbardziej prawicowy, to jest akurat najbardziej lewicowy.
Ale Jurku, ja nie mam nic przeciwko polaryzacji. Niech ona sobie będzie.
A ja próbuję...
Mało tego, ona być powinna, musi. Natomiast skoro mamy polaryzację, czyli różnicę potencjałów, to jakżeż wspaniale można różnicę potencjałów wykorzystać do rozruchu, do nadania nowego pędu, nowych wartości.
Bingo. A teraz powiedz jak.
A ty znów chcesz, żebym szedł o piętro niżej, a ja poruszam się w tej chwili po piętrze filozofa, który nie musi odpowiedzieć dokładnie na pytanie jak. Ale to nie znaczy, że ja uciekam od odpowiedzi. Ja tylko mówię, że w tej chwili nie jestem przygotowany, żeby odpowiedzieć tak, żebym się nie wstydził. Musiałbym się do tego przygotować.
No tak, ale
Ale
Kaczmarski kończył swój hymn, a śpiewak zawsze był sam, prawda? I to mniej więcej jest ten dramat tej sytuacji, że w tej chwili politycy średniego szczebla kłócą się o tablicę 21 postulatów solidarnościowych. Wiesz o tym.
Prawda? Mając pewną świętość, uważają, że ten, kto przejmie to, to będzie miał jak złoty gral władzę nad ludzkimi umysłami, nad ich wrażliwością, prawda? A więc my mamy ewidentnie do czynienia z osiągniętym celem politycznego społeczeństwa, bo jest tego pozytywny wynik. Ty z tego poziomu też jesteś w stanie to zauważyć, dlatego oddam ci w tej chwili pole i powiem ci taką rzecz.
Jurku, znów ci przerwę, przepraszam, ale chcę powiedzieć o pewnym przykładzie, który w moim przekonaniu pasuje. Nasz internet krajowy, wewnętrzny obiegło takie dramatyczne wydarzenie pokazujące jegomościa, który zerwał baner z ogrodzenia jakiejś posesji, zobaczyła to właścicielka, zaczęła z nim rozmawiać. On zachował się niezwykle agresywnie, obrzydliwie, aż do tego stopnia, że zaczął ją straszyć, że spali jej dom. Widziało to dziesiątki, setki tysięcy ludzi. Ten człowiek po, że tak powiem, pewnym przywołaniu do rozsądku kajał się i przepraszał, bo wrócił do stanu równowagi. Taki stan równowagi chciałbym osiągać wśród sprzeczających się ludzi. I to nie jest fantasmagoria. To można zrobić, tylko trzeba nad tym zacząć pracować. Trzeba, ażeby za tym stanęli ludzie, mogą być politykami, ale może raczej nie powinni nimi być, którzy pokazywaliby, próbowali, ale wskazali też narzędzia. Jurku, przecież doskonale wiesz, jako najlepszy w Polsce mediator, <laughs> że dobrze przygotowany mediator, dysponujący umiejętnościami, potrafi zdziałać cuda w stosunku do sprzeczających się wysokich stron. Czy nie mam racji?
Szukam tego filmu, żeby ci go pokazać. Ty naprawdę wierzysz, że ten pan, który wykazał skruchę, to ta skrucha jest szczera i prawdziwa?
Nie wiem. Tego nie wiem, ale
Ja wrócę do tezy, bo chcę, żebyśmy przeszli na twoją stronę mocy. Otóż wiesz, wielkim sukcesem tego potężnego boju między Polakami jest to, że staliśmy się bardziej świadomi. Ci, którzy chcą, są bardziej świadomi.
proszę bardzo.
Coraz więcej osób jest świadomych konstytucji, świadomy swoich praw, świadomy rozdziału różnych instytucji w demokratycznej rzeczywistości. Natomiast po drugiej stronie mamy rzeczywiście ludzi, którzy nie chcą tego wiedzieć i nie przyjmują tego do wiadomości. Czego, jak mówię, świetnym przykładem jest, powiedziałbym, przypisana rola do każdego urzędnika. To znaczy demokracja wskazuje, że urzędnik ma robić to i tylko to, co jest prawem nakazane.
Natomiast polski urzędnik 2020 odrzuca to i twierdzi, nikt mi nie będzie mówił, ja wiem lepiej. Dlatego, że my wiemy, jak należy ułożyć tą rzeczywistość i należy pozbyć się jajogłowych. I pierwszy pójdziesz ty na out jako osoba, która zaburza właśnie tą prostą drogę dojścia do celu. A na są uzasadnione, to prawda.
Ale oczywiście, że tak, tylko już mówiłem, ja jestem dostatecznie dorosły, żeby pamiętać, że już tak do mnie mówiono. I to się zakończyło katastrofą całkowitą. Całkowitą katastrofą, zmianą funkcjonowania całego kraju. Wszyscy, którzy idą w taki sposób do przodu, będą do tego doprowadzali. Tylko sytuacja... Przypomnij sobie, jaka jest definicja demokracji, taka najbardziej prosta i oczywista, że to są rządy większości. Czyż nie?
Nie, mój drogi.
Ale pozwól, że skończę, bo tam literami o tej samej wielkości zapisane jest z uwzględnianiem mniejszości.
No właśnie.
My jesteśmy ciągle na początku drogi do demokracji. No, najważniejsi nasi politycy w takich sprawach najbardziej istotnych zmieniają zdanie. Najpierw mówią, że demokracja jest zagrożona wtedy, kiedy jedna opcja polityczna dominuje wszystkie inne, a jak im się uda, to zmieniają zdanie. Mało tego, udają, że tego nie powiedzieli, mimo że to jest ponotowane i łatwo im to pokazać. Wciąż jeszcze daleko nam do demokracji takiej bardziej zaawansowanej, takiej, w której uwzględnia się to myślenie drugiej strony.
No dobrze, ale
No ale Jurku, to przed nami i to wcale nie tak daleko do tego momentu.
z tym prawem synergii chciałbym nadal się dowiedzieć od ciebie, jak wykorzystać tą energię, zakładając, że ona rzeczywiście jest, znaczy stop.
Proszę bardzo, zacznijmy od tego, że damy narzędzia, no nie wszystkie, ale przynajmniej jakichś takich kilka prostych rad, może nie narzędzi, tylko rad, dla tych, w których domach trwa ciężki spór. Jedna strona jest po jednej, a druga strona po drugiej. A spróbujmy im pomóc, powiedzieć ludzie. Jest na takiej stronie pod tytułem Dom Mediacji albo coś podobnego kilka rad. Poczytajcie. Po pierwsze, poprawi się wam świadomość. Po drugie, spróbujcie zastosować w sporze, zamiast się zauporzyć, zamiast mówić, nie rozmawiamy w domu o polityce, bo w przeciwnym <laughs> razie się rozstajemy w niezgodzie, spróbujcie zastosować którąś albo kilka takich technik, które wam podpowiemy. A może to, a może to, a może tamto.
Wiesz, ale to znowu jest fantasmagoria. Chcę pokazać ten film, nie wiem, czy to jest we właściwym momencie, dlatego że już zapraszasz mnie do takiej rozmowy konstruktywnej, ale nadal uważam, że to jest fantasmagoria. Powiedzenie ludziom, otwórzcie stronę internetową, weźcie materiały, poczytajcie, jest nic nieznaczące, bo wiesz, że ludzie tego nie zrobią. Natomiast robi dla nich wrażenie takie nagranie.
Ależ Jurku, ja wcale nie uciekam od tego.
Nie wiem, czy słyszysz, czy to słychać też.
Słowo fantasmagoria bardzo lubię. No ale nie pokazuj mi tego jegomościa, bo źle się czuję. No już się obejrzałem, to wystarczyło mi raz. No.
No przyznaję, że to jest taka właśnie sytuacja, która pokazuje to pogranicze, prawda?
Tak.
I to zostanie to prawdopodobnie jako znak tej kampanii, ponieważ chyba nie mieliśmy jeszcze takiej sytuacji, w której człowiek jasno komunikuje, wiedząc nawet, że jest nagrywany, że spali ten dom, prawda, człowiekowi. No dobrze, ale nadal naszym podstawowym celem tej rozmowy miało być rozmowa na temat tego, jak wykorzystać tą pozytywną energię. Dobrze, odłóżmy w takim razie całe to błoto, zostańmy przy tej edukacji obywatelskiej.
Tak.
Ci obywatele wyedukowani prawdopodobnie wyjdą na rynek, na taką wielką agorę, zaczną ze sobą rozmawiać i będą sprawdzali, jak zachowywać się będzie przyszły prezydent, prawda, kimkolwiek on nie będzie.
Mhm.
No i stosownie do tego oczywiście będą się angażowali. Jedni prawdopodobnie będą mieli szansę sformułować różnego typu swoje postulaty z nadzieją, że one zostaną wysłuchane, ale jednocześnie zwróć uwagę, za tym pójdą różnego typu takie zabiegi rewanżystowskie, że tak powiem. Drudzy z kolei powiedzą, my jesteśmy tu, a wy jesteście tam, niech każdy zostanie na swoim miejscu, prawda? No więc postulat wykorzystania tej energii nadal zostaje nadzwyczaj ciekawy dla samych mediatorów. Jak to zrobić? Jak mediatorzy powinni się zachować, aby zasypywać doły, zasypywać te ogromne, ogromne przepaści, które pojawiły się między ludźmi? Dla mnie na razie jedynym obszarem, który pozwala mi to zrozumieć, są sprawy, które do nas napływają. Znakomicie ułożyła nam się rzeczywistość, że w tej chwili poprzez głównie właśnie internet bardzo, bardzo dużo osób się do nas zgłasza. Dzwonią do nas. Z tym, że nie znajduję wprost takiego przełożenia na sytuację polityczną, a bardziej widzę, że przyczyną tej potrzeby rozwiązania konfliktów jest pandemia. To znaczy to, że tak jak się spodziewaliśmy, to, że ludzie przez ten okres zamknięcia więcej zrozumieli, więcej zobaczyli i albo bardziej się pogodzili, doceniają rzeczywistość, którą mają, albo po prostu zdecydowali, aby jednak z tą rzeczywistością się rozliczyć, czyli żeby znaleźć rozwiązanie. Ci, którzy do nas przyjdą, oczywiście znajdą mediatorów, to bardzo dobrze, bo my też odrobiliśmy tą lekcję i wszystko przenieśliśmy i na poziomie kształcenia, i na poziomie pracy właśnie do internetu. Dość powiedzieć, że teraz właśnie chyba na 12 naszych stronach i forach emitowany jest film Pokój z widokiem na morze.
który jest, można powiedzieć, takim kultowym dziełem edukacyjnym dla mediatorów. No ale chciałbym cię jednak namówić, spróbujmy znaleźć jakiś sposób. Może powinniśmy sformułować jakiś apel po zakończeniu tych wyborów jako mediatorzy.
Jurku, a może spróbowalibyśmy, przepraszam cię, na razie zamknąć tę pierwszą część, utrzymującą się na takiej quasi-filozoficznej pozycji i wrócić do tego w momencie, kiedy uda się nam obu albo każdemu z osobna znaleźć jakieś praktyczne koncepty.
Nie, nie, ale ja się zgadzam, ja już się z tobą zgodziłem, możemy na tym poziomie filozoficznym to skwitować, jesteśmy już bardzo blisko, ale to znajdź mi taką osobę, jakiegoś wielkiego myśliciela pomiędzy Sokratesem a Jackiem Kaczmarskim i zastanówmy się, jak zachowałby się taki jakiś człowiek, prawda, który w tej swojej samotności postrzegania rzeczywistości chciałby przysłużyć się dobru. Co by powiedział po zakończeniu tej batalii wyborczej, gdy już będziemy spokojnie powiedzieli się, że mamy jeszcze niecały miesiąc na przygotowanie do jakby tej rzeczywistości z nowym bądź starym prezydentem. Ale jak powinien zachować się ten grajek, ten filozof, prawda, po zakończeniu tej batalii?
<clears throat> Gdybym wiedział, to byłbym nim. A takich ludzi mamy w Polsce z całą pewnością.
Czyli zostaję osamotniony z moją mądrością.
Mamy ludzi, ale są tacy, którzy potrafią tą mądrością w sposób bardzo mądry dzielić się z innymi. Może mediatorzy mogliby spróbować, przepraszam za słowo, wyspecyfikować, znaleźć takich ludzi, tak, o których tak myślą. Spróbować do nich dotrzeć i porozmawiać. Może byście spróbowali. Dla tego nie stawiać się w żadnej z tych pozycji różnych tak bardzo.
Wtedy gubię cię, słabo cię słychać. Wiesz, spróbujmy w takim razie jednak znaleźć to przesłanie, ale muszę niestety dać takie małe zastrzeżenie. Mianowicie w tym okresie ostatnich miesięcy jest kilku moich serdecznych przyjaciół, którzy mocno mnie zawiedli. To znaczy zawiedli mnie swoją agresją. Agresją postrzegania, że coś im się wymyka spod nóg i zaczęli zachować się agresywnie. I to jest coś, co chyba nie skłoni mnie do tego, żebym próbował z nimi się jakoś pojednać, bo nie chcę ludzi, którzy mają w sobie taką dwulicowość i taką skłonność do zachowywania się publicznie w sposób bardzo niewłaściwy. I to nie jest tylko kwestia zachowań, ale jest to kwestia po prostu postawy. No mam prawo do wyboru, prawda? Tolerancja na tym polega, że nie dość, że dajemy zgodę na to, że mamy różne zdanie i jest to wspaniałe, to doceniamy, ale ja też mam prawo wybierać sobie kolegów, prawda?
No i teraz oczywiście jedyna rzecz, nie chciałbym, to znaczy nie chciałbym, żeby ci koledzy, których odkładam na bok, koledzy, koleżanki, żeby oni nie sypali później piachu w szprychy.
To straciłeś kilku kolegów.
I tak jest też w środowisku mediatorów. Jest powiedzmy grupa mediatorów, którzy działają według PR-owych różnych metod i są tacy, którzy budują zaufanie społeczne, działają na poziomie kompetencji. I tutaj nie będzie inaczej, bo my jako ludzie jesteśmy różni, jak ten człowiek z Kromanią i ten neandertalczyk. Tylko to nie zwalnia nas jako mediatorów z odpowiedzialności, jak chcesz, proszę bardzo, filozofa nie zwalnia z odpowiedzialności, żeby jakoś się zachował. Bo widzisz, twoje milczenie, nasze milczenie jest też głosem.
Bez wątpienia.
Tracimy jakąś zdolność.
Dlatego rozmawiamy, a nie milczymy.
No właśnie. Na razie rozmawiamy między sobą, a pytanie jest, jaki moglibyśmy dać przekaz publiczny po zakończeniu wyborów. I mnie się wydaje, że chyba nie zakończymy naszej rozmowy konkluzją, a raczej zaproszeniem wszystkich mediatorów do tego, żeby oni się wypowiedzieli.
Bardzo mi to odpowiada.
Bardzo dziękuję Ci za tą rozmowę i cóż, kochajmy mediację, bo wszyscy jesteśmy zaczarowani na M.
Ja także.
Jak zwykle fantasmagoria działa. Drodzy mediatorzy, drodzy społecznicy, powiedzcie, co zrobić, by po wyborach sytuację radości różnych poglądów przełożyć na wykorzystanie tej energii, która do tej pory niszczyła, a prawdopodobnie od poniedziałku, daj Bóg, zacznie budować naszą wspólnotę.